piętnastego października to Światowy Dzień Białej Laski, święto osób niewidomych i niedowidzących, obchodzone od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Zakład Karny w Bydgoszczy-Fordonie jest jedynym więzieniem w Polsce, gdzie w zamknięciu mogą szkolić się skazani z dysfunkcjami wzroku. Po takim kursie samodzielnie mogą funkcjonować w więzieniu, a później na wolności. Początek lat osiemdziesiątych to plaga samouszkodzeń wzroku wśród osadzonych, którzy w ten sposób chcieli uzyskiwać przerwy w wykonywaniu kary pozbawienia wolności. Dziś większość uczestniczących w kursach to osoby, które straciły wzrok na przykład z powodu choroby. Tu mogą znaleźć pomoc w samodzielnym funkcjonowaniu.
Zakład Karny w Bydgoszczy-Fordonie jest jedyną jednostką penitencjarną w kraju, w której prowadzone są oddziaływania terapeutyczne w stosunku do skazanych ociemniałych. Organizujemy dla osadzonych kursy orientacji przestrzennej, samodzielnego poruszania się, a także nauki pisania pismem Braille'a.
Kurs orientacji przestrzennej obejmuje pięćdziesiąt godzin. Zajęcia teoretyczne to wykłady na temat sytuacji niewidomych w Polsce oraz nauka czytania i pisania braillem. Praktyczne to rozróżnianie kierunku, miejsca, upływu czasu, a także rozpoznawanie przedmiotów i wrażeń termicznych. W czasie trwania kursu skazani są przygotowywani do samodzielnego poruszania się w terenie. Kolejnym etapem jest trening sensoryczny, obejmujący ćwiczenie zmysłów dotyku, słuchu i węchu.
Istnieje, istnieje dużo mitów, że osoba niewidoma to na sto procent lepiej słyszy. Nieprawda to jest, to jest wszystko wyćwiczone. Wyćwiczone, trzeba dużo ćwiczyć, żeby lokalizować te dźwięki, żeby rozróżniać te dźwięki.
Jest tu specjalny sprzęt do nauki, maszyny do pisania braillem, pomoce naukowe, laski, a nawet urządzenie do skanowania dokumentów, które odczytuje na głos tekst pisany.
Aby kontynuować czytanie, w trybie głosowym przechwycony tekst zostanie sformatowany i wyświetlony w wysokim kontraście.
Kurs zakończony jest egzaminem. W latach dziewięćdziesiątych przystępowało do niego nawet kilkunastu osadzonych rocznie. Dziś jest ich znacznie mniej.
Zakład Karny w Bydgoszczy-Fordonie jest zakładem karnym dla recydywistów, ale mamy oddział właśnie dla osób, dla, które są niedowidzące bądź niewidome. Przyjeżdżają tutaj na kurs. Takie kursy odbywają się cyklicznie co roku, mniej więcej od dwóch do trzech osadzonych rocznie taki kurs przechodzi.
Aktualnie z pomocy terapeuty korzysta jeden osadzony. Po zakończonym szkoleniu wróci do więzienia, z którego przyjechał na kurs.